No to jak mamy te nity wybite, trzeba uciąć niektóre, to takie wielkie z drugiej strony są. Maszynowo zaciskane, widzę. To tak, tu śrubka spozycjonować. I moi drodzy, tak. Mam nity, tak? Nity są 4,8 mm o takiej długości. No sobie o takiej długości. No innych nie mam, nie? Zobaczymy, czy one sięgną. Ile ten nit tu wystaje. Złapię tą ramkę? Złapię. To on nie chce tu wejść? Nie, no chce. O, jest, dobra. Spróbujmy. Co tu się stało? Jest. Trzyma? Trzyma. Tu. Trzymaj tą klapkę. O. Raz. Dwa. Trzy. Trzyma. Trzyma. Ten. Tam. Muszę tam dociskać, nie? Jest. Także 4,8 mm. A jeszcze coś wam powiem, w instrukcji jest napisane. W L-sie. No, tutaj coś nie wchodzi. O kurwa. Tu jest duża dziurka taka, patrzcie. Ktoś ją rzeźbił, to nie ja to tak rozwierciłem, widzicie? I ona w tym momencie, kurde, to teraz tutaj nie nam się zacisnął. O, dupa blada. Nie mam dłuższych nitów. Śrubki też tam nie zrobimy. Bo to nie jest na wylot, nie? Moment, moment.
Zrobimy, zrobimy. Gwintownik.
W tej blaszce? No, trzeba pomyśleć.
Moi drodzy, no udało się te nity jakoś tam zanitować. W miarę to sztywno stoi. To odpaść nie odpadnie, no bo to szyba i tak będzie trzymała na swoich uchwytach. Spróbujmy wsadzić tą szybę. Tutaj, tutaj. A tutaj, tutaj. O, tu już patrzcie, wskoczyło. Elegancko. A tu co? A tu nie pasuje, bo tu wyskoczyło. O.
W dół trochę.
No jest. Jest jak jest ta szyba. Na swoich miejscach. Suwa się razem z tym. Suwa się, nie? Tu jest tak, tutaj na środku. Patrzcie, otwór wyszedł, a tu tak trochę z brzegu. I tak mi się wydaje, że on tak z brzegu jeden był. Nie będziemy tego naciągać, no bo to w osi idzie. No i nawet patrzcie, jak tutaj coś się stanie, to nie pozwoli uciec temu. Trudno powiedzieć. Trzeba mi ją to wydmuchać jeszcze. Wiecie co? Trudno powiedzieć. To się jakoś tak zapina specjalnie?
Nie, były do tego podkładki.
No to skręćmy to. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak mocno to mam skręcić. No tyle, no przecież to nigdzie nie ucieknie, nie?
No i przy okazji to jest plastik.
I ten plastik leży na plastiku, on tak naprawdę tej szyby... A, bo tutaj nie było jeszcze gwintów, bo to jest nowe, nie? I ten SKV, patrzcie, elegancko pasuje. Zobaczymy, jak będzie jeździł.
W końcu mi nie będzie szyba opadać w trakcie jazdy.
W końcu będzie ci szyba działać.
Klimatyzacja jest, no to... Nie jak w Polo.
No i co teraz? Moi drodzy, tak naprawdę to my to możemy wsadzić do samochodu, nie?
Zamyka się do końca? Zamyka się idealnie do końca. No bo silnik, tam wykręciłem silnik jeszcze. Z tamtego, no on jest na trzech takich długich śrubach, ale silnik można moim zdaniem wkręcić już w aucie. Bo on jest od tamtej strony. Więc chyba nie będzie problemu w aucie go wkręcić, co? Czy teraz?
Teraz na wszelki wypadek.
No to teraz, no to... Tak to trzeba by zrobić. Tak, trzymaj, żeby to nie spadło. Ty, a tu takie coś wypadło.
To jest od starego.
A, to jest linka. Trzymasz?
Trzymam. Trzymam.
Tutaj tą gumę tam przełożyłem. Silnik, moi drodzy, jak był? Tak. O. No i tyle. No i przykręcamy go i ładujemy się z tym do samochodu, nie? Tu jest jeden klin, tu jest drugi klin.
Drugi jest tutaj, na ziemi. On jest tam oznaczony, czy nie w końcu? Bardziej pod kątem. No.
No i patrzcie, pyk. Nie, nie siedzi ci, bo tu musi wejść. Jest.
Siedzi. No.
I siadło tam na takich zawiasach. No i tutaj po to jest ten klin, nie? Tu na dole. Tu jest ten klin, tu był pomiędzy, tak?
Mhm.
Ten był tu.
Ta.
Widzicie? Ten był tu.
On nawet zaznaczone jest.
Ktoś na nim zaznaczał, nie?
Ja.
Ty?
No.
Ale to nie może być odwrotnie.
Odwrotnie, odwrotnie, odwrotnie.
Tym łapką w tamtą. Znaczy tutaj zaznaczałeś.
No tak, tylko że ja z tej strony zaznaczyłem. No.
No dobrze, no to czekajcie. Zasłaniasz wszystko.
Wiem, niestety.
Tu jest śruba. To możemy to już tu wsadzić. No dobra, no to puść to, weź tą kamerę.
O, to musi iść sporo do góry. Powiem ci, tylko niech ja złapię tą śrubkę. To, no bo co z tego, ja to kurde na tej ramie zaznaczyłem, nie?
Mhm.
A to nie ma znaczenia ta rama. Tylko tutaj powinienem zaznaczyć. No dobra, ale te są poznaczone, nie? Tutaj szła krótka. Jak ciężko się wkręcają.
Dobra. Kolejna.
To. Dobra, i wkręcamy je tylko troszkę, nie? <clears throat> Żeby tu była długa.
Nie, długa na dole.
Tu była, tu i tu.
Tak?
Po skosie były. I jak tutaj pasuje? A ta była tutaj razem z klinem. I ten klin wystawał tutaj tyle, bo tyle sobie sprawdziłem na filmie. I on wystawał tutaj tyle. No i wam powiem, że tutaj śruba jest w osi, tak jak było. Ta na dole. Ona dokładnie tak była. Tak była ta. No też tak była. W tą to nie przesuniecie, bo to tylko góra-dół, nie?
Teoretycznie nawet nie musieliśmy zaznaczać.
Ta też tak była.
Bo to są ślady przecież.
Ta też tak była. Ta też tak była. Tu była ta guma taka.
Jeszcze dolną najpierw.
To sobie już tu wsadzę. Tu, tu i tu. I tutaj też taka guma była. Też ma tu taki kołeczek. O, i siedzi. No to teraz jak to było? Ty to mówisz, zaznaczałeś, tak?
Mhm.
O, to jest dużo na dół. No. Nie pobiję tak. Jakiś młoteczek.
O, coś takiego było. I co? Czyżby to było już? Ja myślę, że w tej chwili powinniśmy zrobić test tej szyby. Czyli zapiąć to. No i tak trzeba to zapiąć. I zapiąć to. I co, będzie chodzić? Jak będzie, to składamy.
Klucze.
Prądu troszkę. Działa. No brawo my, no. No tyle co się dało, to zrobiliśmy. Tutaj to takie jest przygniecenie, czy to w oryginale tak było?
To jest chyba oryginał.
Moi drodzy, no to tyle. Teraz jeszcze trzeba sprawdzić, oni każą, wiecie co sprawdzić? Czy działa, czy jak się drzwi spasowały do budy. Jak się szyba zamyka, to każą sprawdzić. Zapłon mogę wyłączyć. No i pytanie, jak te drzwi pasują do budy.
Jak w mordę strzelił.
Jak mordo szczelił. No na swoich miejscach dobrze to jest tam napisane, żeby oznaczać to na drzwiach. No i dobra, no składamy w kolejności jakiej? No tu już żadnej. Trytki, wtyczki, ten boczek.
Mhm.
Trzymaj ten boczek. Moi drodzy, najpierw wtyczki. Raz, dwa, trzy. Tu na te wtyczki to są normalnie zatrzaski tam. Guzik widać. Ta jest, ta duża jest połamana. Widzę. Ta to nie wiem gdzie szła, ta szła tu na dole gdzieś. Ta duża jest połamana. Ok. Cięgno. Tam.
I tu jest. No i teraz tą jeszcze, o, tu przez dziurę do panelu. No i teraz wceluj tego ziomka. Jak to tak się...
Czekaj, tato.
Tak.
Nie, tu nie trafiło w ogóle.
Masz?
Nie. Czekaj, tato, no.
No ja nie ciągnę, no ja trzymam, tylko trzymam. No co mam czekać?
No powoli.
Jest.
Nie, nie, nie.
Jak to się wkłada? To jeszcze do góry trzeba. O, to tak musi być. I teraz będzie trzeba w dół szarpnąć.
No.
I co, trafiłeś?
Wypadło. Dobra. Jak coś nagrywa się. Teoretycznie już mam. W praktyce mi właśnie spadło.
To trzeba w całości dosunąć.
Wiem.
I to mocno dosunąć. Pokaż, trzymaj z tamtej strony, bo... No.
A z dołu? A trzyma się dobra.
Dobra, i dosuwaj, tylko to trzeba środkiem, tu środkiem docisnąć. To już. Śrubka jest? Jest. Ej, to wszystko będzie. No ale tu jest śrubka na gwincie, no to dalej tego nie wcisnę. Wszędzie się zaczepiło. Chyba tak. Nie wiem, czy tu była taka szpara, czy nie. No ale tu siedzi tym zaczepem, nie?
Ale jest bardziej spasowane.
To jest za wysoko. Dużo za wysoko.
Ale tu jest ten haczyk.
Ja wiem czemu. Bo tutaj nie wpadł jakiś.
Ale tu jest haczyk. I on siedzi w łapce. O. No dobra. To mamy, dawaj tą kamerę. Działa? Daj tą kamerę. I co? Ostatni element układanki. To i to. I to jest tak jak było. Tyłem zaczepiamy, przodem zaklikujemy. To chyba jak kupiłeś auto, to nigdy nie chodziło.
Z tyłu tak samo.
O, idzie w automacie. Która z tyłu?
Tak.
Teraz drugi trzeba kupić. Ja się poprosić. No i co? Siłowniczek SKV, petarda, wszystko gada. Zrobione, zrobione, załatwione, załatwione. Polecam SKV. Działa, działa. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć.